Zobaczyć, co to będzie. Gdzie ludzie? A, a, a! Chodź tu. A, nie, nie. Chodź tu. Nie, nie idź do mnie. Chodź tu. Mam cię, mam cię, mam cię. Zapinam cię. Zostaw mnie. Nigdy. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobrze, ty będziesz następny. Ojej, poleciał to dobrze. Co? Przyjaciele? Co wy tu robicie? Przecież nie chciałem was. Jakie wagi zaraz. Co ty powiedziałeś? Do kolegów? A masz, a masz. Au, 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 au. A. Pomocy! Chodź tu. Chodź tu. Pa. Dobrze, pokonałem go. Ech. Aha, nie tak. O, chodź tu, zjem cię. Zjem cię. A. A. Bu, jestem brzuchu. Jestem brzuchu tego. Pomocy, pomocy, pomocy. Brzucha. Tak. Tak. I tak wreszcie. Nie.
Dobrze, tu mnie nie znajdzie. Nie tak łatwo. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Co? Znalazł mnie? Nie, proszę nie. Am!